Minęło półtorej doby. Zobaczymy, czy są jakieś przyjęcia. To muszę podstawiać. O, już troszkę waży. Szczególnie dwa korpusy naraz. Nie mam dymu, bo mi się nie chciało brać. Dzień dobry, dziewczynki. Czy macie dla mnie miłą niespodziankę? No, dzisiaj piątek 13, więc wszystko co najgorsze można się spodziewać. No, siedzą grubo. Coś jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 przyjętych. Tutaj co były jajeczka, to nie ma przyjęć. A tutaj co były larwy, to tylko 3 nieprzyjęte. Zaje biaszczo. Zaje fajnie. Super, hiper. To jeszcze raz liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. I teraz próbujemy zrobić taki bajer, że to przerzucimy tak, żeby hodowały się przy matce. Na wszelki wypadek dam kratę odgrodową. Może będzie im źle tu przechodzić, no ale coś za coś. Tego patyczka im podłożę, żeby ta krata nie leżała. I teraz kładziemy te dwa korpusy. Opsa. Tu już te wylotki pozamykam. Korpus hodowlany. Opsa. Normalnie powałka.
Nie jest ze mną tak źle. No i wyciągnąłem sobie wkładkę donicową. Założyłem im, żeby miały lepsze warunki termiczne do odpalenia. Teraz już nie ma znaczenia, bo tu będą się matki hodować na górze. Zaje, super, kurczę. Oprócz tego, że dzisiaj miałem popsuty siewnik, małą awarię do zboża, ale no nic, na razie jest dobrze. Potem chyba po południu jeszcze pojadę zobaczyć, co tam słychać na rzepaku. Podobno jest w tym roku list lipa. Sucho nie noszą. Dostałem informację, że niektórzy podkarmiają już pszczoły. Zobaczymy. Także na razie przyjęcia są fajne.